Przyszła wiosna. To bez wątpienia moja ulubiona pora roku. Uwielbiam patrzeć, jak cały świat po zimie budzi się do życia. Drzewa usłane drobnymi listkami przypominają zieloną mgiełkę, a w trawie pokazują się pierwsze mlecze. W tym roku jednak nie mam czasu celebrować tych ulotnych wiosennych chwil, tak jak zwykłam to robić. Tym razem zamierzam zakasać rękawy i ostro wziąć się do pracy. Pragnę, by w tym roku nasze dzikie łąki choć w niewielkiej części zaczęły przypominać prawdziwy ogród, o którym marzę od lat. Pamiętam, ile radości w zeszłym sezonie dało nam kilka słoneczników wysianych z nasion. Pomyślałam, że tym razem pójdę o krok dalej. Kupiłam niemały zestaw nasion kwiatów jednorocznych i postaram się stworzyć kilka kolorowych rabat. Prawda jest taka, że w głowie mam pomysł na cały ogród. Mam dokładnie zaplanowane nasze 3000 metrów kwadratowych działki. Wiem, gdzie wykopiemy staw, gdzie będzie sad, a nawet mam całą listę roślin, które chciałabym posadzić w moich rabatach. Najchętniej zrobiłabym wszystko od razu, jednak wiem, że to niemożliwe. Ogród jest świetnym nauczycielem, który uczy mnie cierpliwości, choć nie są to łatwe lekcje. Pomyślałam, że co roku będę się skupiać na innej części ogrodu. Tym razem chciałam wysiać trochę kolorowych kwiatów wokół domu, ale przede wszystkim skupić się na ogrodzie warzywnym. Postanowiłam oczyścić podwyższone grządki, które przygotowałam na zeszły sezon, a o które nie byłam w stanie dbać przez ciążowy brzuszek.
Całkiem zarosły chwastami i nie wyglądały zbyt obiecująco. Właściwie to nie mam pojęcia, co robię. Trochę poczytam, trochę podpytam sąsiadki. Głównie kieruję się intuicją, eksperymentuję. Choć ogrodnik ze mnie raczej marny, a jedyne doświadczenie, jakie mam, to niewielki miejski ogródek, o który nawet nie miałam czasu porządnie zadbać, to wiem, że to jest coś dla mnie. Gdy jestem w ogrodzie, czuję się twórcą. Ziemia jest moim płótnem, a nasiona farbami. Tylko że obraz, który maluję, nie będzie wisiał na ścianie. Ja będę żyła w tym obrazie. Będę mogła dotknąć każdej roślinki, powąchać każdy kwiat, a nawet cieszyć się smakiem soczystych owoców i warzyw. Mój obraz będę podziwiać wszystkimi zmysłami. On będzie się zmieniał każdego roku, będzie dojrzewał, starzał się wraz ze mną. Ten ogród będzie mną, moją zmaterializowaną myślą, marzeniem. Uwielbiam zapach wilgotnej ziemi. Fascynuje mnie to, ile w niej życia. Patrzymy w niebo, zachwycamy się gwiazdami, a prawdziwe cuda są u naszych stóp. Niezliczone ilości żywych stworzeń. To niesamowite. Wiem, że ziemia nie lubi być odkryta. Trochę boli mnie, gdy muszę w niej kopać, niszczyć to, co tam żyje. Czuję się, jakbym zdzierała z niej naskórek. Jednak w tym momencie to jedyny sposób. To, co mogę, okrywam suszoną trawą, a reszta musi poczekać. Odkąd puściły mrozy, każdą wolną chwilę poświęcam właśnie na prace ogrodowe. Z dwójką małych dzieci tych chwil niestety nie mam zbyt wiele. Każdego ranka budzę się z radością, czekając na to, by chwycić za łopatę i przygotować kilka grządek. Czasem uda mi się wygospodarować godzinę, czasem dwie, a czasem już po 15 minutach muszę wracać do dzieci. Tygodnie mijały, a postępów niestety nie było zbyt wiele. Gdy mój entuzjazm gasł, a wiara w to, że ten ogród w końcu powstanie, powoli zaczęła umierać, pojawiło się światełko w tunelu. Dobrzy sąsiedzi użyczyli nam swoje glebogryzarki, a traktorem skosili całą działkę. W ten sposób prace, na które potrzebowałabym zapewne długich tygodni, zostały wykonane w 2 dni. Kupiliśmy również tunel foliowy. Sadzonki pomidorów już czekają.
Przez to, że tak się skupiłam na ogrodzie, zaniedbałam trochę dom, który teraz woła o generalne porządki. Celem na ten rok jest zorganizowanie domowej przestrzeni tak, by nie generować więcej bałaganu. Zamierzam się do tego dobrze przygotować i podejść do sprawy nieco inaczej niż zwykle, bo jak widać moje stare metody nie działają.
Raduś, czemu płaczesz? Na krzesełko Jagódki chciałeś usiąść. O, zaraz usiądziesz, dobrze?
Przecież to moje krzesełko, a nie Jagódki.
Zaopatrzyłam się w książkę Magia Sprzątania, którą aktualnie czytam. Od paru lat mam również książkę Perfekcyjna Pani Domu, do której niedawno wróciłam i choć do tytułowej Perfekcyjnej Pani Domu jest mi daleko jak do tego, by zostać ogrodnikiem z prawdziwego zdarzenia, to się nie zniechęcam. Wszystkiego przecież trzeba się nauczyć, popełnić parę błędów, czasem zacząć od nowa. Przecież właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Rozwój. Ja pragnę stać się królową ogniska domowego, by dom wraz z ogrodem był oazą spokoju dla mojej rodziny, azylem, bezpiecznym miejscem, gdzie można się schronić przed tym wielkim, groźnym światem, nabrać trochę sił.
Myślę, że bycie gospodynią domową to wbrew pozorom bardzo rozwijające zajęcie. Tu trzeba posiadać wiele różnych umiejętności i być bardzo zorganizowaną osobą. To lekcja władania domową energią, która ma wyraźny wpływ na wszystkich członków rodziny, ale przede wszystkim na mnie samą. Dom jest odzwierciedleniem jego gospodyni, odbiciem lustrzanym. Kiedy w domu panuje bałagan, to znak, że i w mojej głowie nie wszystko jest poukładane jak należy. Gdy posprzątam, moje myśli również stają się bardziej klarowne, a ja spokojniejsza. Na tym etapie życia dopiero wszystkiego się uczę. Od nowa odkrywam sekrety prowadzenia domu, które dla mojej babci czy prababci były czymś oczywistym. Ta wiedza niestety nie została mi przekazana. Moja mama pracowała. Gotowanie i sprzątanie było dla niej przykrym obowiązkiem i nie ma się czemu dziwić. Była zwyczajnie zmęczona. Ja chodziłam do żłobka, przedszkola, potem do szkoły, a dom stał się zwykłym schronieniem, miejscem, gdzie można coś zjeść i się wyspać. Jednak wcale tam nie odpoczywałam. W tle zawsze grał telewizor, a dookoła panował nieład. Mój rodzinny dom nie był piękny, bo nie było tam nikogo, kto mógłby o to zadbać. Teraz chciałabym to zmienić, sprawić, by mój domek, choć mały, był piękny, czysty i przyjazny dla każdego z jego mieszkańców. W ten sposób chcę zadbać o to, co ma dla mnie najwyższą wartość – rodzina.